Ostatniego dnia zmagań festiwalowych witamy pana dyrektora Zdzisława Jaskułę, dyrektora Teatru Nowego, który był e, gospodarzem festiwalu. E, I jak?
No jak? Ja może zacznę od tego, że mm, miałem też zaszczyt prowadzić konferencję taką dyrektorów teatrów na temat mm, mm, aktora wobec przemian teatru dwudziestego wieku, na temat modeli kształcenia. I tam zderzyły się w trakcie tej konferencji dwa jakby, dwie siły, dwie, dwie postawy. Jedna to taka, która akcentowała sprawę tego, że właściwie szkoły teatralne to powinny być takie zasadnicze szkoły zawodowe, tak jakby uczące fachu, rzemiosła i tak dalej. I jakby drugi model to taki, który wynika z potrzeb dzisiejszego teatru, jego rzeczywiście przemian nowej dramaturgii, nowej reżyserii <clears throat> i nowoczesnego aktorstwa. To taki, który, no, no właśnie, zaraz to będzie próbować, to znaczy tam, gdzie aktor jest nie wykonawcą, ale twórcą, jest kreatywny, jest partnerem realizatorów.
A co to znaczy nowoczesne? Mhm.
Takiego teatru dzisiaj chcemy chyba.
Aktor, artysta.
Aktor artysta, nie aktor rzemieślnik.
Mhm.
To znaczy umiejętności rzemiosło są, są jakby podstawą, ale generalnie chodzi o, o ćwiczenie innych jakby umiejętności.
Podstawą.
Mikołaj Grabowski pytał o to, ile jest właściwie człowieka w aktorze i że to jest najważniejsze, a nie to, ile jest w człowieku aktora.
Mhm.
I, i, i te dwie, ta dwa, te dwa, dwa nurty myślenia o szkolnictwie zdominowały ten festiwal i pokazały też, i, i, i pewną odpowiedzią były też te realizacje, które się tutaj pojawiły. Czy ja nie będę mówił o tych prezentacjach, które są jakby zachowawcze, nudne, stare, średniowieczne, dziewiętnastowieczne, których niestety dostarczyły nam różne akademie tutaj.
Mhm.
Powiem tylko, że najciekawsze dla mnie, naj, w ogóle najbardziej oryginalne, nośne były dwa przedstawienia tego, tego, tego przeglądu.
Możemy zapytać jakie?
Właśnie. Pierwsze to było oparte na technikach improwizacji, rewelacyjne aktorsko przedstawienie Teatru Starego Babel dwa Mai Kleczowskiej, a drugie oglądać mogliśmy wczoraj w nocy rewelacyjną interpretację klasyki, czyli świetne przedstawienie teatru Świetne przedstawienie wrocławskiej szkoły Wesele Stanisława Wyspiańskiego.
A czy jako dyrektor ma pan jakiegoś swojego faworyta, kogoś, kogo widziałby w swoim zespole?
Wie pani, no tak, ale nie będę aż tak szczegółowo tego wymieniał.
<laughs> Aż tak szczególnie.
Nie, rzeczywiście młodzież bardzo, bardzo zdolna, strasznie mi się podobał taki aktor, no niestety jeszcze nazwisk wszystkich nie pamiętam, który grał Dymitra na przykład w Braciach Karamazow z Warsz- Akademii Warszawskiej.
Tak. Mhm.
Bardzo dobrzy są ci właśnie młodzi aktorzy wrocławscy, którzy bardzo mi się podobali.
Tak.
No oczywiście, no ja może tak nie wymieniam łódzkich artystów, dlatego że ich najlepiej znam, nie chcę być stronniczy, ale jest też bardzo wielu ciekawych, ciekawych tu aktorów, może właśnie w Łodzi bardziej kobiety, Martyna Zaręba, ale nie chcę wymieniać tak za bardzo.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
<clears throat> W każdym razie mi się wydaje, że to, że przyjechało no, kilkunastu, może nawet kilkudziesięciu, jak liczyć, że powyżej dwudziestu dyrektorów teatrów, mieli na pewno w czym wybierać.
Tak.
No i mogli wybierać też do swojego modelu teatru, to znaczy zależy, jaki teatr prowadzą, tak?
Tak.
No w każdym razie bardzo wyraźnie moim zdaniem na tym festiwalu zaznaczyło się to, co jest też w ogóle w życiu teatralnym, czyli że równolegle istnieją dwa światy teatralne, dwa teatry, dwa modele.
Mhm.
No, który wygra, zobaczymy.
Mhm.
Jak zachowawcze będzie tegoroczne jury, też zobaczymy.
Trzymamy kciuki za pozytywne wyniki, za naszych kolegów. Dziękuję.
Dziękuję.